Miłość w czasie zarazy, czyli moja historia, jak wyszłam z wypalenia zawodowego. Wydawało mi się początkowo, że epidemia COVID na mnie w ogóle nie wpłynęła, a o słowie miłość chciałam zapomnieć z powodu moich doświadczeń osobistych. Jednak kulminacja tego, co się w COVID-zie działo, dotarła do mnie, kiedy zamknięto lasy państwowe, ponieważ przyroda i natura była dla mnie wytchnieniem, ucieczką. No i się okazało, że wtedy nie bardzo mam dokąd uciekać. Poczułam ogromną złość. Złość jest ewidentną oznaką, że pod spodem coś jest w emocjach, czyli że jest potężny, potężny jakiś smutek, cierpienie i tam wiele można zobaczyć. Ja nie miałam z tym wtedy połączenia i kontaktu, natomiast ta złość, ona mnie zmotywowała do tego, żeby uciec, wyjechać z miasta i na jednym z takich wyjazdów poznałam przystojnego mężczyznę. I ta sytuacja może się wydawać taka z pozoru właściwie w ogóle nieznacząca, no bo to przecież każdemu się mogło wydarzyć albo w COVID-zie, albo niekoniecznie. Jednak moja praca związana była ze śmiercią, umieraniem. I paradoksalnie ja się do tego stanu, że ludzie umierają, zwłaszcza w domach, ja się przyzwyczaiłam. W COVID-zie na początku mówiono o tym, co się dzieje, o śmierci, o umieraniu. Ja nawet miałam pewną satysfakcję, no, że wreszcie się ten w ogóle temat porusza. Pewne elementy takie jak praca zdalna, teleporady, to było coś, co ja od lat wykonywałam w ramach swoich obowiązków zawodowych, bo to po prostu w mojej tak zwanej branży było. Więc to były takie elementy, które mnie nie poruszały. Natomiast w związku z tym, że ja miałam również odpowiedzialność za placówkę medyczną, to poczułam na sobie ciężar zdwojonych czy strojonych nawet obowiązków fizycznych, gdzie ja potrzebowałam inne osoby zastąpić, czyli byłam fizycznie przeciążana praktycznie od początku epidemii. Przy bardzo moich słabych, abym powiedziała wątłych zasobach, przede wszystkim z poziomu fizycznego, ponieważ byłam rok po operacji kolana, po wypadku, właściwie po dwóch wypadkach i tak naprawdę nie dałam sobie wcześniej szansy na to, żeby dojść do pełni sił. I ja z takimi nadwątlonymi siłami wkraczałam właśnie w tą epidemię, gdzie już praktycznie na początku doświadczyłam też fizycznego bólu, dostałam ataku rwy kulszowej, czyli to ewidentnie pokazywało, że coś się ze mną dzieje. No ja nie potrafiłam tego w żaden sposób połączyć, że to przecież jest takie obciążenie emocjonalne, że moje ciało na to po prostu reaguje. A tak rzeczywiście było. I w związku z tym, że Właśnie wyjście do natury, codzienne spacery, to mnie w jakiś sposób wyciszało, uspokajało, czyli balansowało moje emocje i ja tam zyskiwałam siłę, żeby to wszystko dalej ciągnąć. A w momencie, kiedy dołożono mi kolejny element, mianowicie taki, że ja owszem te spacery kontynuowałam, tylko prozaicznie potrzebowałam wsiąść do samochodu i przejechać kawałek, żeby iść pospacerować na pobliskie pole, no bo na polu zakazu nie było. Niemniej jednak taka drobna rzecz, a ona była już dodatkowym obciążeniem. No a poza tym było tak, że to po prostu mnie zezłościło i ta złość właśnie była taka poruszająca i skłaniająca do dalszego działania. Natomiast dalsze działanie to nie było rozwiązanie swoich konfliktów emocjonalnych pod tytułem, że coś się tutaj w tej rzeczywistości dzieje, że to na mnie w jakiś sposób wpływa, tylko zareagowałam ucieczką. A od czego uciekałam? No tak naprawdę od zagrożenia śmiercią, bo ja wtedy właśnie, jak wspomniałam, paradoksalnie pracując w opiece paliatywnej i mając tą śmierć wokół siebie niczym kromkę chleba, to nie odbierałam tego zagrożenia dla siebie personalnie, że przecież ja też mogę w każdej chwili umrzeć. Taki mechanizm powstaje wtedy, kiedy pracując pod dużym obciążeniem fizycznym, emocjonalnym, nie umiesz tego zobaczyć i czegoś z tym zrobić, czyli <clears throat> zobaczyć swoje emocje i nimi zarządzać, zobaczyć, jaki to ma na ciebie wpływ i działać też w związku z tym, czasem to jest poprzez odejście z pracy. Więc jeśli nie potrafisz tego robić, to twój organizm, no trudno darmo, jak tak jest, to trzeba się przystosować i następuje pewne przyzwyczajenie, natomiast umysł nie jest oddzielony od ciała, a to umysł się do tego przyzwyczaja najbardziej, natomiast ciało w którymś momencie zaczyna reagować i tak moje ciało również reagowało już dużo wcześniej na przeciążenia, natomiast te apogeum było właśnie w tej sytuacji związanej z COVID-em. I w związku z tym, że ja wewnętrznie wtedy poczułam, że tak naprawdę to gdybym teraz umarła, no to ja praktycznie mam niezadowalający bilans tego, co ja w życiu osiągnęłam, no bo miałam wtedy prawie 40 lat, kupę różnych dokumentów typu dyplomy, wykształcenie, kursy, szkolenia i tak dalej.
Mieszkanie, samochód, trochę pieniędzy na koncie, natomiast tak naprawdę moje życie zawodowe nigdy nie satysfakcjonowało. W moim życiu osobistym doświadczyłam wielu strat i traum związanych ze śmiercią, głównie ze śmiercią moich bliskich i niepowodzeniem w relacjach damsko-męskich. I tak naprawdę ja poczułam, że ja chcę drugiej szansy. Ja po prostu potrzebuję zacząć wszystko jeszcze raz. Gdybym sobie to wtedy tak jasno i otwarcie i klarownie powiedziała, pewnie może szybciej znalazłabym się w tym miejscu, w którym jestem w tej chwili. Tak się nie stało. Potrzebowałam przejść tą drogę, którą przeszłam, głównie pewnie po to, żeby doświadczyć tego intensywnego rozwoju osobistego, którego doświadczyłam i tej całej transformacji, żeby teraz się tym dzielić, bo jak to stare mądrości mówią, wszystko jest po coś. No a w czasie takich ucieczek moich do natury za miasto, niczym <clears throat> w Dekameronie Boccaccia, tak a propos Dekameronu, to tą właśnie książkę dostałam od jednej z moich pacjentek właśnie w środku epidemii, taką z dedykacją i pięknie oprawioną, a Dekameron jest właśnie o tym, że grupa ludzi wyjeżdża w czasie zarazy. Ja dlatego też bardzo często używam określenia nie pandemia, nie COVID, tylko zaraza. W czasie zarazy wyjeżdża do takiej pozamiejskiej, wiejskiej willi, siedząc wśród pięknych okoliczności przyrody, opowiadają sobie różne historie. Te historie są głównie miłosne, romantyczne, zabawne, erotyczne, życiowe. No więc do ożywienia życia potrzebowałam podświadomie do czegoś, co mnie porusza. A cóż najbardziej może kobietę poruszyć, jak piękny, mądry i fascynujący mężczyzna, który poruszy umysł, serce i kobiecość. I tak to jest, że jeśli nawet nie masz takiej intencji i nie wyrażasz tego jasno, czytelnie i klarownie, natomiast twoje serce po prostu wie, co jest najbardziej poruszające, zwłaszcza że takie sytuacje w moim życiu się oczywiście wydarzały, więc automatycznie i serce, i umysł, i całe ciało gogluje, kto by tu się najbardziej do tego uzdrowienia nadawał. No i też całe moje ciało wszystko wygoglowało takiego właśnie mężczyznę. I ja wtedy doskonale czułam, że nie ma możliwości, żebym ja w tej chwili weszła w jakąkolwiek relację, bo to by się dla mnie źle skończyło, więc bardzo potrzebowałam obiektu wzruszeń serca i umysłu, po to, żebym właściwie mogła dojść do miejsca, w którym po prostu miłość kojarzy mi się z miłością, szacunkiem swojego życia i każdej chwili, którą mam tutaj na ziemi, bez względu na to, czy moja rodzina żyje, czy nie żyje, czy jestem w partnerstwie, czy nie, czy mam dzieci, czy nie mam dzieci, jaki mam stan konta i czym się w życiu zajmuję, bo to jest w życiu najpiękniejsze, czyli w rozwoju osobistym wiele się mówi o tym, zakochaj się w sobie i w swoim życiu. Oczywiście dla mnie, jak to słyszałam, to była to na początku dość duża abstrakcja, jednak właściwie o to chodziło. Niemniej jednak w tamtym czasie ten człowiek, którego mam na myśli, któremu oczywiście w jakiś sposób podziękowałam też za to, że się pojawił na mojej drodze, a teraz mogę podziękować, jeśli mnie kiedykolwiek usłyszy bardziej świadomie i tak jak dorosła kobieta za to, że się pojawił na mojej drodze, to dzięki temu, że on mnie bardzo poruszył, a przy okazji też działał z jednej strony magnetycznie, a z drugiej strony odpychająco, ponieważ pokazywał mi wszystko to, co ja bym chciała w życiu mieć, to, co mnie jeszcze pociąga, a do czego sobie nie daję prawa i wszystkie te cierpienia związane z relacją, z relacjami damsko-męskimi. Natomiast za relacjami damsko-męskimi w takim szerszym rozumieniu stoją również ludzie, którzy odeszli z rodziny, ponieważ wzorem dla kobiety są mężczyźni, którzy no, przyszli do rodziny przede mną. To już tak mówię tutaj w tej chwili a propos tych bardzo ważnych historii rodzinnych, wzorów, które są w systemie rodzinnym. I patrząc na tego człowieka i przeżywając taką szarpaninę wewnętrzną, ja z jednej strony bardzo chciałam być w jego obecności i patrzeć i sprawiać sobie samej tym po prostu przyjemność. A z drugiej strony czułam, że to jest, no, w tamtej też sytuacji, w której ja byłam, w tamtym obecnym partnerstwie, że to jest w ogóle niewłaściwe i że no, to jest po prostu coś, co ja powinnam z tym wszystkim coś zrobić, tylko nie bardzo wiedziałam jak. No i moje ciało już właściwie w połowie tej epidemii, czy w połowie właściwie 2020 roku przypomniało mi o tym, że ja mam zasoby na to, żeby z tego bardzo trudnego miejsca, w którym w życiu jestem, że z jednej strony bym do życia chciała, a z drugiej strony siedzę w przyszłości i we wszystkich swoich historiach traumatycznych, że mam zasób, żeby z tego wyjść. Mianowicie dostałam pełnoobjawowej nadczynności tarczycy. I to był taki bardzo duży, silny bodziec, ponieważ ja już kilka lat wcześniej doświadczyłam niedoczynności tarczycy, a było to związane z moim bardzo intensywnym życiem. Miałam 96 kilo. Tarczyca nie dawała aż tak nieprzyjemnych objawów jak właśnie w okresie epidemii. Niemniej jednak ja wtedy zaparłam się, że nie będę brała leków, ponieważ zgodnie z moją osobistą wiedzą medyczną na tamte kilka lat wstecz było to, że jeśli ja zacznę stosować, przyjmować leki hormonalne celem ustabilizowania tutaj tych poziomów hormonów tarczycy, to nie będę mogła ich odstawić. To było dla mnie wtedy jak wyrok. Więc jak stanęłam przed takim wyrokiem, to zaczęłam szukać sposobów wyjścia z tego. No i schudłam 20 kilo, zaczęłam trochę lepiej żyć, coś w swoim życiu zmieniłam, jednak nie zanurkowałam głęboko w przyczyny, dlaczego ja się w ogóle znalazłam w takiej sytuacji, bo to jest bardzo istotne. Dlaczego jesteś w takim miejscu, w jakim jesteś? Każdy z Was, jeśli może masz tak, że czujesz się zmęczony swoją pracą, że masz jej dość, że czujesz się przepracowany, źle wynagradzany, że to, co robisz, w ogóle ci nie daje satysfakcji, nie masz z tego przyjemności i czujesz się jak w potrzasku, chcesz wyjść i w ogóle nie wiesz jak, to to, słuchaj, ma swoją przyczynę. Na bank, dlatego że po pierwsze życie zawodowe, jak to mówiła moja nauczycielka w kontekście osobistym, zawsze jest życie przed Chrystusem, więc przed tym jak praca twoja zawodowa się rozpoczęła, to tam było twoje życie, kiedy ty byłeś maleńkim dzieckiem, które było zależne od tego, co się wydarzy w twoim otoczeniu, jak będą reagowali twoi dorośli później się od swoich opiekunów, od rodziców i wszystkich ludzi dorosłych, starszych od ciebie, w jakiś sposób się uczyłeś reakcji i funkcjonowania w świecie, czyli w życiu również zawodowym. W związku z tym to wszystko w jakiś sposób wpłynęło na to miejsce, w którym jesteś, a w związku z tym, że każdy z Was doświadczał czegoś w życiu i zapewne każdy z Was doświadczył czegoś trudnego, najtrudniejsza jest strata, to jest choroba, to jest śmierć, to jest umieranie, ludzi, zwłaszcza którzy są w rodzinie, i to są straty związane z relacją, z partnerstwem, z miłością, bo to wszystko sprawia cierpienie i ból. W związku z tym, tam gdzie jesteś, to na pewno to z czegoś wynika i bardzo ważne jest, żeby sobie to uświadomić, bo jeśli sobie coś, żeby to sobie, jak to sobie już uświadomisz, to możesz w jakiś sposób zdefiniować sobie problem. Tak, mam problem, który wynika z czegoś, bo nie potrafię sobie poradzić z czymś. W związku z tym twój umysł też tak funkcjonuje, że jak ty sobie już to wypowiesz, to szybciej to idzie, żeby szukać rozwiązań i być otwartym na przykład też na to, <clears throat> co się pojawia w twoim życiu, jacy ludzie, co tam się w wyszukiwarce, w Google, w YouTubie czy w mediach społecznościowych pojawia. I wtedy trochę tak jak za takimi okruchami możesz podążyć w kierunku swojego rozwiązania. A im więcej jest tej klarowności, im więcej definicji, że ja mam z czymś problem i ja potrzebuję rozwiązać ten problem, no to wtedy się to wszystko szybciej zadziewa. A kiedy jesteś w takiej sytuacji, że właściwie robisz to słuchając jakiegoś niewytłumaczalnego głosu wewnętrznego, a ten niewytłumaczalny głos wewnętrzny w sumie jest bardzo wytłumaczalny, bo tak naprawdę to człowiek chce żyć dobrze, szczęśliwie, zdrowo, mieć z życia satysfakcję na każdym poziomie, osobistym, relacyjnym, zawodowym, cokolwiek by to nie było i nieważne, czy ty jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną, czy chcesz tworzyć związki heteroseksualne, homoseksualne, chcesz mieć rodzinę typu małżeństwo, partnerstwo i dzieci, czy po prostu nie chcesz tego mieć. Czy ty uprawiasz czyjeś ogrody zawodowo, czy ty jesteś przedsiębiorcą, czy ty jesteś politykiem, czy robisz cokolwiek, to tak naprawdę chodzi o to, żeby mieć z tego życia satysfakcję, przyjemność i żeby w ramach pracy zawodowej robić coś, co jest pasją, coś, co rozpala serce i umysł, że wstając rano ty idziesz do pracy z przyjemnością, a w efekcie tego masz czas na swoje życie osobiste i pieniądze na to. Czyli zarabiasz adekwatne do swojego wkładu w to, co robisz, pieniądze. I taka jest dla mnie filozofia życia. I mamy to zapisane, że tak możemy żyć. Natomiast cierpienie i ból, którego w życiu doświadczamy, sprawia, że po prostu jesteśmy w tym dążeniu do takiego celu i dobrego życia jako ludzie ograniczeni, ponieważ najczęściej nikt nam w dzieciństwie nie dał oprócz podstawowych czynności, jakimi jest na przykład wiązanie butów, ubieranie, jedzenie, uczenie się, chodzenie do szkoły, To nikt nam nie dał, tak jak i naszym rodzicom nie dał i tak dalej, i tak dalej. Nie dał tych podstawowych informacji, do czego służą emocje, jak z nich korzystać, jak one korelują z ciałem, jak one korelują z energetyką człowieka, żeby mieć w ogóle do tego wszystkiego siłę na działanie. W związku z tym, jak nie dostajesz takiego drogowskazu, no to też trudno jest rozwiązywać samemu sobie swoje problemy, które właśnie napływające różne emocje pod tytułem emocje, które mówią, że jest mi źle, albo które są i mówią o tym, że jest mi dobrze. Jak z tego w ogóle wszystkiego korzystać, żeby po prostu doświadczać tego cierpienia, no ponieważ strata i śmierć jest częścią życia. W związku z tym cierpienie jest częścią życia. Natomiast chodzi o tą umiejętność, żeby tego doświadczać, doświadczać, doświadczać tych emocji, zapisać sobie to jako doświadczenie, puścić to ze swojego umysłu, ze swojego serca, ze swojego ciała i iść dalej do dobrych doświadczeń, pomimo wszystko. I taki jestem ogromnie przekonana, że mamy taki zapis w sobie jako ludzie, żeby tak iść. Więc jeśli jest tak, że jest klarowność tego, co się w Twoim życiu zadziało, to tak jak powiedziałam, możesz szukać swoich rozwiązań. Ja nie umiałam sobie tak klarownie tego ileś czasu temu w moim życiu powiedzieć. W związku z tym, dzięki temu, że ktoś taki, kto mi sam sobą przypomniał o moich marzeniach, pragnieniach i jednocześnie o moim cierpieniu i o tym wszystkim, co mnie ogranicza, i w związku z tym, że to wywołało takie efekty w moim w ciele w postaci właśnie tej chorej tarczycy i przypomniało mi to o tym, że ja mam takie zasoby właśnie, żeby z tej sytuacji w jakiś sposób wyjść. Natomiast też była to dla mnie jasna informacja, że mam za mało zasobów, za mało informacji, za mało wiedzy do tego, żeby tylko przy pomocy tego, co zadziałało kilka lat temu, wcześniej, kiedy sobie pomogłam przy pierwszej historii związanej z chorobą tarczycy, to było za mało, w związku z tym ja potrzebowałam czegoś więcej, wyjaśnienia sobie tych różnych mechanizmów, które powstały w moim życiu w przeszłości i potrzebowałam czegoś, co sprawi, że będę mogła iść w kierunku czegoś, co właściwie nie miało dla mnie jakiegoś konkretnego zarysu. To było po prostu marzenie o dobrym życiu. I tak zaczęłam korzystać właśnie z tych okazji, które się już w moim życiu pojawiły, ponieważ Chwilę przed rozpoczęciem epidemii rozpoczęłam kurs zielarski. Tam była garść ludzi, którzy myśleli inaczej niż ludzie, którzy byli w mojej branży, bym powiedziała, medycznej. Myśleli bardziej holistycznie, bardziej całościowo, mieli takie podejście do zdrowia i do szukania przyczyn tego, co się w ludzkim ciele, umyśle zadziewa. I właśnie wtedy się zaczął mój rozwój osobisty, ponieważ podchwyciłam od jednej osoby, usłyszałam o wdzięczności i o uzdrawiającym wpływie dźwięków takich typu misy tybetańskie, gongi. Od drugiej osoby usłyszałam o psychobiologii, klawiterapii. Od trzeciej osoby o fantastycznej pracy z roślinami i takiej właśnie głębokiej miłości do tej pracy, którą ona na co dzień wykonuje, i o wędrówce dusz. Więc co prawda część z tego była dla mnie niesamowicie abstrakcyjna, natomiast jak oni o tym opowiadali i widać było, że żyją tym, o czym mówią, że to jakoś z ich wnętrza po prostu emanuje, że to, o czym mówią, że to ma dla nich głęboki sens i wierzą w to i w jakiś sposób przynosi im to dobrostan w ich życiu. Więc ja tak kawałek po kawałku zaczęłam moją ścieżkę rozwoju osobistego. Gdzieś tam zawsze po drodze mając ten obraz tego przystojnego mężczyzny, którego właśnie poznałam w jednej z tych moich ucieczek za miasto, niczym w tym Dekameronie, o którym opowiadałam. No i tak to się właśnie potoczyło, że ja od jednego kroku do drugiego skończyłam szkołę ustawień systemowych, skończyłam szkołę ajurwedy, szkołę psychobiologii, coachingu, poszłam na długie L4, na świadczenie rehabilitacyjne, zostałam bezrobotna, ponieważ zdecydowałam, że założę firmę w 2020 roku. Pod koniec roku zaczęłam prowadzić konsultacje indywidualne online i ten okres od rozpoczęcia pandemii przez właściwie 3 lata był dla mnie takim okresem bardzo silnej transformacji. Ona się tak zaczęła się może mniej intensywnie, jeśli chodzi o udział właśnie w tych szkoleniach, kursach, warsztatach i szkołach. Natomiast każdy z tych etapów, który się zadziwiał, miał bardzo głęboki wpływ na mnie, na to, że ja tutaj w ogóle dzisiaj mogę być i że mogę mówić o sobie, ponieważ jak też się okazało, za tą sytuacją moją, której ja doświadczałam w życiu, stała bardzo duża trauma, która mi się wydarzyła w dzieciństwie, której zapomniałam właściwie na 3/4 życia i dopiero w toku poznawania siebie, pracy takiej wewnętrznej z systemem rodzinnym, z podświadomością, czyli ze wszystkim tym, co wykracza poza logikę umysłu, dotarło do mnie, co się w moim życiu dziecka wydarzyło, co bardzo wpłynęło na moje dalsze życie. I tak naprawdę to doświadczenie transformowałam bardzo długo. No i wypadkowa tego jest taka, że dzisiaj jestem w miarę wyluzowana, uśmiechnięta i nagrywam swoje pierwsze wideo, które trwa już prawie pół godziny, a jeszcze tydzień temu zastanawiałam się, czy ja w ogóle jestem w stanie nagrać coś, co potrwa kwadrans. W związku z tym jednak jest to możliwe, jestem z siebie bardzo zadowolona. Mam nadzieję też, że to, o czym mówię, do Was trafi, dlatego że temat wypalenia zawodowego, myślę, że on też nie jest jasno i klarownie taki do odnalezienia w jakiejś wielości odsłon w internecie, takie odnoszę wrażenie, bo też jestem przekonana, że ze strony osób, które to doświadczają, jest tak naprawdę niewiedza i brak połączenia z tym, że stan, w którym jesteś, czy w którym zaczynasz być, to właśnie już jest taki element wypalenia. A dla mnie wypalenie zawodowe to jest również wypalenie osobiste, życiowe i zdrowotne, ponieważ jeśli robisz coś przez jakąś część dnia, jakąś część tygodnia i miesiąca i jesteś w tym nieszczęśliwy, mówiąc krótko, to będzie to miało wpływ na Twoje zdrowie i na Twoje życie osobiste, tak jak życie osobiste i wszystkie Twoje historie wpływają na to, co wybierasz zawodowo i jak pracujesz. Dlatego, że jeden i drugi element, czyli życie zawodowe i życie pozazawodowe, są elementem życia, więc trudno to oddzielić. Bardzo Wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie i życzę Wam wszystkim udanych świąt wielkanocnych, bo ta moja historia właśnie akurat tak się wpasowuje w Wielki Piątek, który z jednej strony jest o śmierci, natomiast tak jak wiadomo, Wielkanoc jest o odrodzeniu, a Wielkanoc jest kontynuacją tego, czego ludzie obchodzili od wieków czy tysięcy lat, czyli o powitaniu nowej szansy na życie, na wiosnę, ponieważ przed chrześcijaństwem były inne kultury, inne kultury, inne religie, przed tymi religiami były inne religie, natomiast w naturze niezmienne było przychodzenie wiosny po jakimś okresie trudnym, po okresie zimowym, gdzie brakowało pożywienia, gdzie brakowało zasobów do życia. Często to życie w tej zimie się właśnie kończyło, jeśli ktoś nie miał szczęścia na to, żeby zgromadzić odpowiednią ilość zasobów. Więc niezmiennie święta wielkanocne i wiosna są takim momentem, gdzie warto się zastanowić nad swoją drugą szansą w życiu. Nie ma co czekać na epidemię, na zarazę, nie ma co czekać na to, czy ktoś poruszający Twoje serce i umysł się na Twojej drodze pojawi, tylko korzystać z tego, co masz i jeśli jest Ci w życiu źle, to możesz to sobie jasno powiedzieć, możesz sobie powiedzieć to sam cicho i na ucho i na pewno się znajdzie coś, co Tobie pomoże, ktoś, kto do Ciebie wyciągnie rękę, albo Ty sam o pomoc poprosisz. I ja oczywiście zapraszam tych, którzy są gotowi na pracę indywidualną ze mną, na konsultacje indywidualne. Wszystkie informacje na stronie internetowej www.monikasztangierska.com. Do usłyszenia i do zobaczenia.